Hej, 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 siemano, z tej strony Charmander, a to jest top 10 najlepszych itemów z Isaaca. Zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć, że jakiś czas temu zrobiłem angielską wersję tego tematu właśnie. No i ona będzie dokładnie taka sama, tyle że w spolszczonej wersji. No. Oczywiście chciałem przypomnieć, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, możecie mieć inne zdanie na ten temat. No. No to zaczynamy. Numer 10. Toxic Shock. Ten item jest specyficzny, ponieważ kiedy wejdziesz do pokoju, który ma wrogów, bo to jest ważne, bo jak nie ma wrogów, to po prostu nic się nie stanie, powstanie wielka, taka jakby toksyczna chmura, która będzie bić wrogów w zależności od twojego damage'a. Jest dobre, kiedy masz duży damage, a słabe, kiedy masz jeden pasek. Numer 9. Mutant Spider. Poczwórny damage, poczwórne obrażenia. Coś jeszcze muszę mówić? Numer 8. Mom's Knife. Twoja, jakby to nazwać, twój wróg jest twoją nadzieją? Co? Mom's Knife jest jak Brimstone. Ładujesz, rzucasz, wygrywasz. Zazwyczaj. Ale ten item ma coś lepszego niż Brimstone. I to jest to, że jeśli jesteś bardzo blisko do wroga i dotkniesz go Mom's Knife'em, on zada duże, bardzo duże obrażenia. Numer 7. Death Touch. Penetrative Shots, Damage Up i to może być nawet znalezione w Treasure Roomie. To jest na miejscu siódmym przez swoją rzadkość, ponieważ to jest bardzo częste, a na przykład Mom's Knife albo Mutant Spider są bardzo rzadkie. Miejsce szóste. Epic Fetus. Wiedziałeś, że to będzie, nie? Strzelasz rakietami! Czy to nie wystarcza? Numer 5. Brimstone. Krwawy laser. To jest po prostu super. Możesz mieć tyle combo z tym, na przykład Mom's Knife, to będziesz strzelał milionami Mom's Knife'ów. Możesz, jeśli zbierzesz ten item. Jedyna jego wada to jest taka, że musisz za niego zapłacić 3 serduszka albo 2. Numer 4. Head of Krampus. Wiesz, co jest lepsze niż jeden Brimstone? 4 Brimstone'y. Masz większość bossów na jednego hita. Naprawdę. A teraz zanim wielka trójka, chciałbym wymienić parę naprawdę bardzo dobrych itemów, które jednak nie znalazły się na mojej liście.
Numer 3. Tekex. To nie jest jak najlepszy item w grze, ale wciąż jest dobry. W końcu masz damage, który bije w kole, nie? Więc jakby normalnie byś walnął jednego przeciwnika, tak walniesz teraz na przykład czterech albo trzech naraz. Ja go lubię, po prostu. Na mojej liście jest na trzeci, ponieważ ja go lubię i często mi się trafia. Godhead. No, czyli item, który jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. Jest tak jakby ulepszoną wersją Tekexa. No i miejsce pierwsze. Mega Blast. Ja coś jeszcze muszę mówić. Po prostu strzelasz przez 15 sekund wielkim brimstone'em, który jak masz, nie wiem, nawet 3, nie no przesadziłem, jak masz co najmniej 5 kresek na damage'u, to nikt nie będzie już stał na twojej drodze. Co prawda ładuje się długo, ale jak dla mnie to jest dalej najlepszy item w grze. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, mam nadzieję, że zalajkujesz, zasubskrybujesz i zakomentujesz. Jeśli chcesz więcej top 10 <clears throat> albo innych, na przykład top 5 albo top 3, no dobra, top 1 to już trochę przesadzam, albo co jest moim ulubionym na przykład, to możesz zapytać w komentarzu. Przypomnę, że nie musicie pisać, żeby nagrał top 10 Pokemonów, ponieważ to już niedługo będzie. Co prawda z pierwszej generacji zrobię to, ale mam nadzieję, że to polubicie. To cześć!